Masz po kolędzie kredę i kadzidło? Leżą w szufladzie, w torebce, na półce, a czasem, i to boli najbardziej, lądują po cichu w koszu, bo po co to? Przecież i tak się nie przyda. I właśnie w tym miejscu zaczyna się błąd, który robi mnóstwo ludzi. Bo te rzeczy to nie są zwykłe drobiazgi, to nie są dekoracje, to nie są amulety i nie są też śmieci. Powiem ci prosto, jeśli traktujesz kredę i kadzidło jak magię, to błąd. Jeśli traktujesz je jak nic, to drugi błąd. A większość ludzi wpada dokładnie w jeden z tych dwóch dołów. I przez to zamiast pokoju w sercu robi się zamieszanie, lęk i nerwy. A w domu zamiast ładu rośnie napięcie. Znasz to? Zanim pójdziemy dalej, napisz w komentarzu jedno zdanie. Krótkie, ale mocne. Jezu, chroń mój dom. Nie dlatego, że komentarz ma moc, tylko dlatego, że to jest twoja decyzja serca. A decyzja serca potrafi zmienić atmosferę w domu bardziej niż 1000 gadżetów. Dobra, zacznijmy od podstaw, bo tu ludzie mylą wszystko. Kreda po kolędzie i kadzidło to są znaki tradycji wiary. One mają ci coś przypominać. Mają pomagać ci wrócić do Boga w codzienności. A codzienność? No właśnie. Codzienność u kobiet to najczęściej dom, rodzina, praca, zdrowie, stres, zmęczenie. Czasem samotność, czasem walka o spokój, a czasem po prostu łzy, których nikt nie widzi. I wtedy takie proste rzeczy jak znak na drzwiach czy krótka modlitwa potrafią działać jak kotwica. Nie magia, kotwica. Ale gdzie jest ten największy błąd? To jest błąd numer 1. Ludzie myślą, że kreda i kadzidło mają same z siebie chronić dom, nawet jeśli w domu nie ma ani modlitwy, ani przebaczenia, ani żadnego wysiłku o pokój. Czyli znak na drzwiach jest, ale w środku krzyk, obgadywanie, ciche dni, urazy latami. I człowiek w duchu chce, żeby Bóg pilnował drzwi, a my w środku robimy bałagan w sercu. Widzisz tę różnicę? Ojciec Pio, i mówię tu o jego duchu, o tym, jak prowadził ludzi, był brutalnie prosty w jednej rzeczy. Nie szukaj czarów, szukaj Boga. Sakramentalia są pomocą, ale nie zastąpią wiary. One są jak lampka przy łóżku. Pomagają zobaczyć drogę, ale nie przejdą jej za ciebie. No i teraz, co zrobić konkretnie z tą kredą? Jeśli masz kredę po kolędzie, nie trzymaj jej jak relikwii w szufladzie na kiedyś.
Jeśli chce się wykorzystać, wykorzystaj ją mądrze. Tradycyjny znak na drzwiach dla wielu ludzi jest ważny, bo mówi: ten dom należy do Boga, tu ma być pokój. I nawet jeśli ktoś się kłóci, nawet jeśli ktoś upada, to znak przypomina: wracaj, naprawiaj, przebaczaj, módl się. To jest sens. I teraz uwaga. Drugi błąd, bardzo częsty. Ludzie piszą na drzwiach, jakby to była tablica ogłoszeń. Byle jak, byle szybko i bez żadnej modlitwy. A potem przez rok ani razu nie powie się: Boże, pobłogosław mój dom. To wtedy znak staje się pusty. Nie dlatego, że Bóg się obraża, tylko dlatego, że człowiek robi z tego gest bez serca. Co możesz zrobić? Prosto. Podejdź do drzwi spokojnie, zrób znak krzyża i powiedz jedno zdanie, nawet szeptem. Panie Jezu, błogosław ten dom. Daj nam zgodę, zdrowie i ochronę. Tyle. Jedno zdanie, bez wielkich przemówień. I dopiero wtedy zrób znak kredą. I nie stresuj się, czy ma być idealnie równo. W Bogu nie chodzi o linijkę, chodzi o serce. A kadzidło? Tu też ludzie popadają w skrajności. Jedni traktują kadzidło jak odganianie złego w stylu horroru, a drudzy mówią: to głupoty. Prawda jest spokojniejsza. Kadzidło w tradycji chrześcijańskiej ma znaczenie modlitwy. Dym wznosi się jak prośba, jak wołanie do Boga. To jest symbol. I może ci pomóc w modlitwie w domu, szczególnie jeśli czujesz, że w twoim domu brakuje ciszy, brakuje ładu, brakuje tego jednego momentu zatrzymania. Tylko błagam, jeśli ktoś ma problemy z oddychaniem, astmę, wrażliwość, nie rób z domu wędzarni. Mądrze, krótko, z przewietrzeniem, bez przesady. To ma służyć modlitwie, a nie robić duszność. I tu dochodzimy do sedna, czyli do tego jednego błędu, o którym mówi tytuł. Ten błąd brzmi tak. Ludzie chcą ochrony bez relacji z Bogiem. Chcą znaku na drzwiach bez modlitwy w sercu. Chcą świętych rzeczy bez świętego życia, choćby w małych krokach. Przebaczyć, przestać się nakręcać, przestać żyć urazą, chociaż raz dziennie powiedzieć: Jezu, prowadź. I dlatego potem rodzi się frustracja. Mam kredę, mam kadzidło, a w domu dalej ciężko. No bo jeśli to jest tylko rytuał, to człowiek zostaje sam z tym rytuałem. A teraz najlepsze.
Ty możesz to odwrócić w jeden dzień. Tak, w jeden dzień. Zrób dziś jedną rzecz. Weź kredę i kadzidło. Połóż je w jednym miejscu, spokojnym, czystym, nie byle gdzie. I powiedz krótką modlitwę. Nie musisz być elokwentna. Powiedz, jak umiesz. Boże, błogosław nas. Daj pokój mojej rodzinie. Osłoń moje dzieci i wnuki. Oddaję Ci ten dom. I tyle. Jeśli chcesz, możesz też przejść po mieszkaniu z krótką modlitwą, nie wyganiając, tylko prosząc. Jezu, bądź z nami w kuchni, w sypialni, w salonie, w tych rozmowach, które są trudne. To jest proste, ale mocne. I powiem Ci coś jeszcze. Kobiety bardzo często noszą ciężar domu na plecach. One trzymają dom. Emocjonalnie, organizacyjnie i duchowo też. Dlatego taka modlitwa w ustach kobiety potrafi zmienić klimat w rodzinie, bo ona jest sercem domu. I Bóg to widzi. No i teraz pytanie praktyczne. Co jeśli kreda się połamie? Co jeśli kadzidło zostanie? Co jeśli nie wiem, co z tym zrobić? Zasada jest prosta. Jeśli to są rzeczy pobłogosławione, nie wyrzuca się ich byle jak do śmieci. Nie dlatego, że coś się stanie, tylko dlatego, że to jest kwestia szacunku. Jeśli już chcesz się pozbyć, robi się to godnie. Można spalić i popiół zakopać w ziemi. Spokojnie, bez teatrzyku, z szacunkiem. A jeśli chcesz zostawić, przechowaj w jednym miejscu, czysto, bez upychania między rachunkami. I jeszcze jedna rzecz, bo to się ludziom myli. Najważniejszą ochroną domu nie jest kreda, nie kadzidło, tylko łaska Boża. A łaska Boża przychodzi tam, gdzie człowiek wraca do Boga choćby małym krokiem. Spowiedź, modlitwa, msza, przebaczenie, dobre słowo, odcięcie toksycznych kłótni, odrobina ciszy. Sakramentalia są pomocą, piękną, ciepłą, domową, ale one nie zastępują Boga. I teraz mam do ciebie jedno pytanie, bardzo konkretne. Czy ty chcesz tylko znaku na drzwiach? Czy chcesz, żeby w twoim domu naprawdę było więcej pokoju? Bo jeśli chcesz pokoju, to zacznij od tego, co najprostsze. Dziś wieczorem jedno zdanie modlitwy. Jedno. Na koniec zróbmy to razem. Powiedz w sercu, nawet szeptem. Jezu, zamieszkaj w moim domu. Daj mi mądrość, daj mi cierpliwość, daj mi pokój. I jeśli czujesz, że ten film ci pomógł, napisz w komentarzu jedno słowo. Amen. A jeśli chcesz, dopisz krótko za rodzinę albo za dzieci. I pomodlimy się wspólnie, każdy po swojej stronie ekranu, ale w jednym duchu. Bo dom to nie są ściany, dom to serca, a serca można odbudować. Z Bogiem zawsze można.